Jestem zaangażowana bardzo mocno teraz w teatr. I nie wiem, dlaczego tak mam wręcz taką nieśmiałość, kiedy to wypowiadam, ale pomału zaczynam o sobie myśleć jako o aktorce. <laughs> Jestem taka szczęśliwa z tego powodu, że mogę jakiś nowy talent w sobie odkryć i się nim dzielić. No i tak się składa, że zarówno z Teatrem Tu i Teraz Kamili Polak, jak i Teatrem Kultura Kasi Piątosek-Kuśmierczyk jeździmy po całej Polsce z najróżniejszymi spektaklami, między innymi Szalone nożyczki, między innymi Ślub doskonały oraz nowy spektakl Randka w ciemno, czyli komedia bez tabu, oraz Baby Shower, Sielska wpadka. Jest też cała masa spektakli, z których jestem strasznie dumna, bo stworzyłam do nich choreografię, na przykład Kosmici albo Teraz na świeżo, jeżeli Państwo w Toruniu będą kiedyś, to zapraszam do Teatru Muzycznego na spektakl Ekscentrycy. I tam, no to jest jeden z lepszych spektakli, jaki w życiu widziałam. A tam po prostu jest moja choreografia, ale tańczona tak super przez aktorów, że no pękłam z dumy. Nie wiem, czy to widać. Dobrze, że mam tą kolczugę, bo bym się pewnie rozsypała ze szczęścia.
A co jest trudniejsze, teatr czy taniec?
Wydaje mi się, że taniec, ponieważ jest po prostu mniej naturalny. Tyle lat trzeba się uczyć, żeby wyglądać jak człowiek <laughs> i jakoś naturalnie się poruszać. Jeśli chodzi o teatr, to jednak aparat mowy mamy rozwinięty. Impostację ja sobie już wyrobiłam, kiedy wydzierałam się na dzieci podczas zajęć tanecznych, przekrzykując muzykę na przykład. Więc z tym też chyba ze słyszalnością i nośnością głosu nie mam problemu. No a potem to już jest tylko super zabawa, bo jak człowiek zrozumie, że to może być naprawdę na luzie i że tutaj nie ma operacji na otwartym sercu, odpowiedzialność rozkłada się na kolegów, w razie czego dla nich będą widzowie, na nich mogą patrzeć, jak im się ktoś nie podoba. Nie? Więc fantastyczna rzecz, fantastyczna dla mnie przygoda i powoduje u mnie jeszcze takie coś, tak mi tutaj to aż podskakuje, że kurczę, nigdy nie jest za późno na coś nowego, że to jest naprawdę po co się ograniczać, po co się wstydzić, jeżeli zanim się nie spróbuje. Ja się strasznie długo broniłam i wstydziłam, wiedząc i mając ogromny szacunek do aktorów zawodowych, żeby w ogóle otworzyć usta na scenie. A tu się okazuje, że nawet mogę coś zaśpiewać, bo to pasuje do tego spektaklu i nawet jeśli nie mam wokalizy jakiejś tam w repertuarze, to się świetnie w dalszym ciągu wpisuje i mam nadzieję ogląda. Zapraszam, przekonają się Państwo sami.